Cześć wszystkim, jestem Wiktoria i dzisiaj Wam pokażę taki mój daily make-up, który robię na co dzień. Teraz właśnie będę iść niedługo do pracy, więc przygotujemy razem taki daily make-up, więc zaczynajmy. Pierwsze, od czego zaczynamy, to wiadomo, nawilżenie twarzyczki. Ja tu mam e, taki krem z Ziaji, e, krem oliwkowy, cera sucha i normalna, ale no, ja mam taką mieszaną, ale tak używam, bo mi się ogólnie yy, sprawdza, więc polecam. Więc teraz będziemy nawilżać twarzyczkę i wrócę już do Was, jak twarz mamy nawilżoną, to ja później przechodzę do brwi i tutaj mam taki y, żel, którego aktywuję wodą. Jest on z Essence i ogólnie go polecam bardzo. I oczywiście szczoteczka, ja mam jednorazową i będziemy teraz wyczesywać je. U mnie to w sumie jest zależne od tego, mm, czy mi się chce robić te brwi, czy nie, bo przynajmniej u mnie trochę grudki czasem zostają na tych brwiach. Więc nie wiem, to może zależy. Będziemy te brwi ogarniać. Będę troszkę patrzeć tu na bok, bo mam tutaj lusterko. Nie nastawiam jakoś strasznie, jakby to nazwać, nie żeluję strasznie, tylko tak y, delikatnie i naturalnie, bo wiadomo, w ciągu pracy i tak no, mogą mi się troszeczkę zepsuć, ale tylko troszkę w sumie. I tak wygląda w sumie pierwsza brew. Tylko początek troszkę nastawimy. I teraz przechodzę do drugiej brwi, więc za chwilę do Was wracam. Zobaczyć. Po brwiach przychodzi u mnie czas na podkład, który mam z Eveline Liquid Control i numerek z dwadzieścia Rose Beige, jakoś tak. Ja nakładam y, paluszkami. Na początku tu sobie, żeby poleciało, i później rozmasowuję palcami na całej twarzy. W podkładzie przychodzi u mnie czas na korektor z Mark. To jest firma z Avonu. I oczywiście jeśli macie jakieś do polecenia korektor, który nie zastyga, nie robi się pomarańczowy na twarzy, to piszcie w komentarzu, bo miałam sporą styczność i na razie żaden nie spełniał y, się tak dobrze jak ten korektor, a niestety go już wycofano, nie jest w sprzedaży i mam lekki Dylemat, co następnego po prostu kupić, bo sprawdzałam parę i no po prostu żaden nie, nie jest dobry na mojej twarzy po prostu. Więc teraz pędzelkiem sobie daję w paru miejscach, w których potrzebuję tego większego zakrycia. I oczywiście później yy, przychodzi czas na puder, który yy, w sumie to tak naprawdę to opakowanie jest wiadomo z innego pudru, jakiegoś z Wibo, ale używam pudru yy, dla dzieci, bo jak dla mnie jest najbardziej trwałym pudrem, jaki może być. Więc daję sobie na wieczko i ja puder nakładam gąbeczką te miejsca, w którym bardziej się świeca, i wszystko później szczypuję pędzelkiem. Zmatowione, to przychodzi czas u mnie na bronzer, który biorę w sumie z mojej wielkiej paletki Revolution Pro H D Eyes Eye Contour Palette. Nie pokażę wam jej, bo jest w lekkim nieładzie, tak to powiem. Więc znikam na minutę i pokażę się was po. E, lubię troszkę mocniej dać bronzera. Jeszcze dajmy sobie tutaj na to, podbluska nie miała. Troszkę na nosek. No i w sumie na tym się kończy. Nie daję sobie na czoło ani nic, bo boję sobie zrobić sobie jakieś plamy. I potem jak już skończyłam yy, dawać bronzer, to przechodzę troszeczkę do makijażu oczu, jakiś błysk nadamy, lekki, delikatny i później będziemy dawać rozświetlacz. Znowu używam paletki, co się konturowałam i paluszkiem nakładam taki różowo-złoty na moje powieki. Delikatnie, żeby coś się tutaj zadziało, ale też nie za bardzo, wiadomo. Teraz dajemy sobie rozświetlacz na policzku. I na drugim.
Delikatny błysk. Na łuku Kupidyna, na nosku i jeszcze w kącikach oczu, ale to już innym pędzelkiem. I zobaczcie, i delikatnie podkreślamy. Na sam koniec oczywiście rzęsy. Oczywiście wchodzi tu w grę zalotka, jak i tusz z Eveline Volumix Fib-, Fibrust. Jakoś tak i to zrobione.
Rzęsy
Lekko wytuszowane. Przychodzi czas na szminkę, która jest tak samo z Eveline. Jest to szminka Aqua Platinum, kolor czterysta osiemdziesiąt. Jak widać, że użytkowane u mnie. Bardzo widać. I robimy usta. I to jest mój cały look. Mam nadzieję, że się podoba. Jest prosty, więc każdy go też może wykonać. Też małe podpowiedzi zostały, jeśli chodzi o kosmetyki przekazane ode mnie. Więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Nie jest wiadomo idealny, bo jest jednak pierwszy, więc wszystkiego tu się muszę nauczyć. I oczywiście zapraszam na następne filmiki, które się pojawią, mam nadzieję. Jeśli macie jakieś propozycje do mnie, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale, to zapraszam w komentarzach napisać swoje propozycje. I zapraszam oczywiście na mojego Instagrama, który jest w opisie podany, x kropka radwańska zero dwa. I do zobaczenia w następnym filmiku.